Tak, słucham?
Dzień dobry, tutaj Makro Wrocław. Chcielibyśmy się właśnie zapytać, bo tutaj na stronie internetowej wrocław.lento.pl znaleźliśmy pani ogłoszenie do pracy, tak?
Tak.
I pani tutaj napisała, że pani tutaj może pracować od 8 do 15 godziny.
Tak, 15, 16 to zależy, bo co tego, bo ja sama dziecko wychowuję i dlatego dziecko mam w szkole do 17 i bez problemu zawsze mam czas.
Mhm. Mhm. Tak, a my właśnie tutaj szukamy tak właśnie osoby do pracy właśnie przy kasie.
Mhm.
I to by była praca od godziny 9 rano do godziny 14:30. I to by było tak właśnie na cały czas, nie ma żadnych nocek, popołudniówek.
Mhm. A na jakiej ulicy?
To jest ulica Tynicka. Tyniecka, przepraszam.
Jeszcze raz, może pani, bo ja nie usłyszałam.
Ulica Tyniecka 3.
Dobrze, ja też zaraz sprawdzę i też chciałabym się zapytać, to jest od poniedziałku do piątku?
Znaczy tak, to zależy od poniedziałku do piątku nieraz ma pani wolne, kiedy pani chce, bo no, bo tak po prostu. Jeżeli pani na przykład załóż...
Mhm. To jest na Bielanach, tak?
Proszę?
To jest na Bielanach ta ulica Tyniecka?
Nie, to nie jest, to jest Makro Wrocław, Bielany, ulica Tyniecka 3.
Mhm. Aha. To jest na Bielanach, wie pani co, bo ja jestem aż w Psiego Pola, to jest drugi koniec miasta.
A, czyli pani by nie mogła do tej pracy, tak?
Nie, nie, bo to jest za daleko.
To chuj pani wstydzę.
Ja nawet nie jestem.
<laughs>